Tails mnie zaprosił do jak- jakiejś chałupy, więc płynę. Mm. Dobra.
O.
<clears throat> Tailsik.
O, przyjechał. Przyjechał.
Tailsik.
I tutaj.
Kochany, gdzie jesteś? O, cześć, Tailsiku. Ej, czekaj. Tailsik.
Cześć.
Jak u ciebie?
Dobrze. A u ciebie?
No to jest dobrze. A po co mnie zaprosiłeś do chałupy?
No bo zbierałam tyle pieniążków i kupiłem taki dom.
Mm. Bardzo ładny Tailsik. Wow, bardzo...
No.
Mm, bardzo ładny domek tej. Tailsik, motor, motor, motorówku mi nie uciekaj.
Nie uciekam ci. Bo pójdźmy sobie gdzieś motorówką.
No to chodź.
Czekaj. Ja sobie postawię moją. Ale ja sobie popłynę na rekinie.
Nie da się. Nie.
Da się.
Da się?
<laughs> Tylko się da.
Ja się boję wody, wiesz.
Płynę. Ej, popatrz, czy kto za tobą płynie.
Ej, rekin za mną płynie, rekin!
Tu, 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 tu.
Ej, co jest?
Tu, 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 tu.
Mm, co jest?
Tu, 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 tu.
Teraz to... Ból, ból, ból.
Tu, tu. Dobra, chodź. Chodź, pójdziemy się ten. Chodź, po, chodź spać.
Ta, aha, więc mam teraz mieszkać z tobą.
No.
Ej, co jest? Patrz, stary, chodź za mną, chodź za mną.
Cio. Kurde, muszę popłynąć na rekinie, bo ja...
Nie no, popatrz, patrz, chodź, właśnie, chodź do mnie.
No bo ja pływać nie umiem.
Patrz, tutaj.
Nie, bo ja pływać nie umiem. O, a, a, a.
Siedzi na to.
O! Lecimy. Tata, chodź spać.
E, na tej sikowej popływamy se.
Tata, chodź spać.
Serio?
No chodź, serio.
No dobrze, tylko opłyniemy tą wyspę.
Nie.
A zobaczmy, co mamy z tyłu. Mm.
Tata.
Cieszy się Tails, patrz, mamy własną, mamy, mam,
Mamy właśnie teren.
no to jedziemy. Oj, oj. Mm.
Ojeju. Tata, bo ja prawie wyskakuję z tego.
Tailsik, spokojnie, nie wyskakuj.
Dobra, ale co ja teraz sobie?
No chodź, Tailsik, szybko, szybko, wejdź i płyń, wejdź. To płynie, to płynie, kochany. O, jesteś, chodź, malutki.
I. Idziesz?
No idę. Ale masz fajny domek, wiesz?
Dziękuję.
Bardzo mi się podoba.
A tu też mamy wejście.
Tak?
Tak, no bo to jest pierwsza.
To wchodź.
I.
Tylko że ja nie mam tu pokoju, ten sik, wiesz?
Aż.
Yy, mogę spać tutaj? A masz.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj tylko.
Gdzie jesteś?
Pójść tu spać? Tutaj?
No ja potrzebuję, no bo ja jestem jestem mało, no dobra, pójdę z tobą spać.
No okej. To chodź spać, kochaniutki.
Aj, oj, oj. Boisz się czegoś?
Nie.
A czemu zaklewasz główkę?
No bo jestem mały.
<laughs> Dobra, widzowie, to my idziemy spać.
Ech.
A, ja się wyspałem.
Ja wyspałem się, a ty?
Też się wyspałem.
Patrz, mamy szejfik.
Ej, patrz, jaki ja szybki jestem, co jest? Patrz. Mm.
Ja poodkurzam.
Dobrze, to ja pójdę pomyć naczynia.
Mamy jacuzzi.
Ja pójdę umyć naczynia.
To ja pójdę coś zjeść.
Dobrze, Tailsiku. A mam kochanego synka.
A no, zjem sobie jakiś taki rejs. Szybko muszę zamknąć lodówkę. Tu.
Dobrze, synku.
Co?
Hmm, musimy pojechać do miasta.
Czemu?
Bo zapomniałem kupić rzeczy.
Dobrze. A to pojedźmy do sklepu.
No, my musimy popłynąć.
To poczekaj, teraz płyniemy moją motorówką.
Dobrze.
Na pewno nie rekinem.
No dobrze.
Czekaj.
Mm. A w ogóle, synku, ej, co to jest?
Co?
Ej, to są jakieś kryształy, czekaj, zbiorę je. Synku, ja je, zabierz je i daj do sejfu, okej?
Dobrze. No bo on... Te kryształki są bardzo takie dziwne i może coś się stać, wiesz?
No lepiej je potem, prze, potem przetestujemy.
Nie, lepiej nie.
Potem, synu, potem.
Dobra. Idę.
Chodź, malutki, chodź.
Idę, teraz jedziemy moją motorówką.
Dobrze.
Sobie po stacji.
A po drugie, gdzie jest motorówka moja?
A gdzie twoja motorówka?
Nie wiem.
No, znikła.
To ja przypadkiem to nie jestem ruszona? Gdzie ty jesteś?
No, próbuję postawić tę motorówkę.
A gdzie ty jesteś?
Na jedną mnie nie stać.
Mhm, okej, próbuję wsiąść.
Czekaj, bo ja muszę się... O, jedziemy.
Jej!
Jedziemy do miasta.
Jedź, synku.
Idę.
Jedź do miasta, bo potrzebuję.
Czekaj, zmienimy sobie. Jesteś?
No. Płyń, malutki.
Dobrze, jesteśmy na drodze. Ej.
Już?
No. Czekaj, motorówkę tylko zablokuję.
To ja postawię motor, a czy no.
Jak nie ma motora.
Ja wypożyczyłem motor.
Co? Co tu post?
Ja, synku, wypożyczyłem motor.
Dobra.
To już czekaj, postawiam.
Ale taki no, nie taki, taki bogaty, bo nie musimy marnować całego pieniążków. O. Usiądź. A ja usiądzę drugi. O, no, o. Możemy jechać. Halo.
No jedziemy, synku.
Motorówka stoi.
Mm.
O, tu widzisz?
Co, to nie jest sklep.
W sumie to nie jest sklep, ale patrz, tu mamy ten jacht.
O, to zaparkuj tu.
No to nie koniec jeszcze.
Ale to, to, to jeszcze tutaj.
Co tutaj?
Pojedziemy pociągiem.
No okej, to po co ja ten motor brałem?
No nie wiem.
To, dobra, to jeden motorem. Ej, a, ej, a pokażę ci, synku, sekret?
No i tata. Jaki sekret?
Musimy, ja musimy pojechać do miasta. Zna, znalazłem kryjówkę jakąś.
No to chodź. Chodź.
Dobra.
Już.
Czekaj.
Tato.
Dobrze.
Kierunek miasta.
Kliknij na miasto, okej, synku?
Już jesteśmy.
Ej, mu się ściemniło coś.
Zaraz będziesz. O, chodź tata.
A mi motor znikł.
Trudno.
Ej, patrz, synku, kliknę tutaj.
No.
Przycisk, to patrz. Ja sobie kliknę ten przycisk ten.
Jaki ci przycisk? Ej, gdzie ty jesteś? O. Po co? Co to? Ej, tato, co mi się stało?
Synu, popatrz.
A co mi się stało?
Ja, synu.
Ej, tata. Ale co mi się stało?
Jesteś.
Tata.
No już.
Jestem pod ziemią.
Jak pod ziemią? No chodź.
Pod ziemią. Jak? Pod ziemią jestem.
<laughs> Gdzie tam?
No.
No widzisz mnie?
Jest
Dobra, synu, to ja. Synu, synu. Zbagowałem się, synu.
No to jest sekilni.
Nie, synu, ja mam.
Dobra, jestem na stacji.
To chodź na dół, tam, do, do metra.
No chodź, bo ja jestem na...
Do, do metra mnie weźmij.
Chodź na start.
A to chodź, no to na, tam jest metro na dole, to weź po mnie idź.
No to idę. No.
Nie widzisz mnie?
No nie, nie widzę.
No przecież tutaj jestem. O.
Znowu ten guzik.
Dobrze, chodź, idziemy.
Weź.
No chodź na dół.
No jestem.
No tutaj.
No.
O, kliknij zaraz.
No chodź.
No to chodź, idziemy.
Ale gdzie?
Muszę coś ci pokazać, patrz.
No to pokaż mi.
Czekaj.
Halo, idziesz?
Czekaj.
Nie ma tu żadnego guzika.
No. O, chodź.
No i co?
I dalej.
Co?
I dalej.
Co jest?
Idziemy tutaj pod fontanną.
Co?
No.
I patrz! Jestem w fontannie. I ja sobie pływam. Pływać sobie mogę. Ej, widać. Dobra, chodź, wychodzimy.
Dobrze.
Musimy iść do sklepu.
No, widzisz, jakiś sekret pokazałem pisem. No, chodź, tam jest wejście.
No, gdzie? Ej.
Czekaj, tu jest wejście. O kurde, czekaj.
Zabłądziliśmy to.
Ej, serio, serio, nie, gdzie jest wyjście? Chyba tutaj.
Tak. O. Dobra, chodź, idziemy.
No, chodź.
Ja zliczyłem pieniążki.
No, musimy kupić coś do jedzenia.
Mam dużo pieniążków. Patrz, taka torba.
Przed nami jest sklep, chodź.
Biorę na balana.
To mi nie?
Nie, nie.
<laughs>
Taka Coca-Cola. Ej, widzisz to tam?
No, fajnie.
dwa tysiące dwadzieścia cztery.
No i taki już rok jest.
I tu też jest dwa tysiące dwadzieścia cztery. Happy New York.
No, a przecież tu przed chwilą była ta choinka. Co jest?
Nie ma choinki.
A przed chwilą była.
Tata, chodź.
No tu ma sklep.
O.
Idziemy do sklepu.
Dobra, chodź, tato. Ej, co to jest, tata?
Co?
Jakie auto?
Ej, co jest? I za ile? Oj, oj, troszeczkę drogie. Za milion.
No, a ja mam dwa, a ja mam, e, a ja mam, a ja mam
Oj, do wózka. No ile?
e, dziesięć tysięcy.
No, no to już nie stać nas.
No to nas nie stać.
No, wchodź do wózka.
Tata, ja nie muszę.
<clears throat> Musisz tym obrazkiem.
O, jestem.
Chodź, kupuj Doritosy. Wziąłeś?
Czekaj.
Dobra, mamy. Kupuj pizzę.
Mi.
Masz?
No.
Kupujemy picie. Masz?
No.
Kupujemy też mleko. Masz?
No.
Kupujemy też Sprite'a.
Mami.
Coca-Colkę.
No.
Coca-Colkę też.
Gdzieś mami.
Jezu, synku, my mamy rzeczy. Oczywiście to jest jakiś...
Jakieś owoce.
Hmm. Dobra, we, weź sobie jabłuszko. Jabłuszko.
Bananek.
Bananek.
I te batoniki.
Jeden taki, otrzymamy dwa takie i dwa takie.
Dwa takie. I jeden, o, już się więcej nie zmieści tego.
Ej, dobra, to chodź, zapłacimy tutaj. Proszę. Proszę to skanować. Pi, pi, pi. dwadzieścia złotych.
Proszę.
Ja, ja to spakuję do torby. Dobra, chodź.
Chodź.
A może to auto pożyczymy?
Nie, to nie możemy.
Oddamy je.
Trzeba je kupić.
No to musimy iść na nogach, bo a zapomniałem, gdzie mam motor. Wiesz?
To jedziemy.
No to chodź.
Kierunek Australia.
Tutaj gdzie jest?
Idziesz?
No idę. Troszeczkę wolno idę.
No bo ciężko zakupy, co nie?
No.
Dobra, siadamy i jedziemy do, chyba tam do lasu.
Siądę tutaj. Do lasu?
No.
Dobra. To ciągle się nastąpi.